Witam w kolejnym odcinku z Asterix i Obelix X X L. Udało nam się wreszcie uratować <clears throat> Długowieczniksa i jego żonę. Tym razem musimy uratować niestety Kakofonixa w Egipcie. <clears throat> Tutaj na start mamy już do zebrania osiem laur, osiem złotych laurów. Co, burza piaskowa na samym początku nas przywitała. Oraz Rzymianie, no. To jeszcze jacyś tacy bardziej zbudowani. Dobra. Ale i ci nie są nam aż tak straszni. Nie można, dobra. My... A. To jest tak zwana niewidzialna bariera. Bariera. Się tam i tak nie przyjdziemy, więc dobra. Mamy... To też coś jest. Tutaj już... Że muzyka zmieniła. A? Nie było. Z tej strony też nic nie ma. Nie doskoczymy. O, udało się. Nie ma. Też, dobra. Tutaj mamy skrzynię. Nie, dobra. Wolałem się upewnić, że nic tam nie będzie. Dobra. Eee, tutaj mamy ogień, ale... Dobra. Eee, jak to... Okay, dobra. O, teraz dopiero jest. <clears throat> Kolonia Rzymian. Dobra. Dobra, tych ładnie ustawionych. Ciekawe, czy może tam będzie magiczny wywar gdzieś w skrzynce. Jak nawet nie będzie, to się od razu pozbiera.
Nawet szybko to ustawiają. Ohoho. No i pięknie, dobra. trzydzieści osiem jeszcze. Gdzieś się chowają. To zobaczymy, co będzie. No. Mamy jeden na osiem już. No i jest subcio. Tutaj coś się skrywa? Nic nie ma. Okej. Dobra. Gdzie się pochowała reszta? O. No, naprawdę? Coś go nie dosięgnęło. Dobra, tam nic nie widać, żeby było, więc można to zniszczyć. No. Hmm. Dobra. Bo zaraz pozostają. A. Dobra. No. Okej, dobra. A. Tutaj jeszcze paru zostało, to tam zaraz będziemy mogli rozpalać ogniska. Dobra, jeszcze dziesięciu. Ale to widzę, ale teraz to już chyba widzę, że to same <clears throat> ci tacy zwykli Rzymianie. Tylko tam paru było na początku. No. No i pięknie wszystko odblokowane. Teraz tylko pytanko, czy tutaj będziemy mogli jakoś dalej? Myśmy gdzieś pochodni nie ominęli, tak. Tam popatrzymy, bo może tam coś być tak, że tam pochodnia gdzieś tu powinna być. Mamy wszystko. No. Dobra. Ognisko jest tutaj. Tego nie można rozwalić. Okej, dobra.
Tej pochodni też nie mamy, więc dobra. <clears throat> To tam jeszcze dla pewności sprawdzić. Żadnych korytarzy tu nie ma, dobra. No i widocznie tam dalej musi być gdzieś. Albo zejść. Okej, dobra. Tu nic nie ma, a z tej strony też nic, dobra. Dziwne. Dobra. Może gdzieś u góry będzie. Ale sami Rzymianie. Jest. Jest i pochodnia. No. To najpierw musimy się tych pozbyć, jednak nam spokoju nie dadzą. Tylu? Jeszcze jeden tutaj się schował. Dobra. Okej, dobra. Teraz to możemy już z, z nim zawalczyć. <clears throat> No. No i wszystko pięknie. Teraz tylko podpalić beczkę i wysadzamy. No i pięknie. A, jeszcze będzie trzeba. O, o. Ja bym tam... Tyle.
Hmm. Pochodnie dalej mamy. O. No i złoty laur. Pięknie. Było tyle z tego. Tak, tyle. Będziemy musieli dalej mierzać, ale to... Hmm. Super. A na razie to pozbierajmy czterysta! Ohoho. Tak jest, czekaj, yy, kombinacje. Maczuga. Potężny młot. Damy wiru, potężny wir, kret. Kret to jest strasznie długa kombinacja. Au, maczuga. Ale może sobie poradzimy. Okej, dobra. No to... Tak, to to. To można. Jeszcze jak się ustawiają tak ładnie w kolejce. Tak to można. O. No. Oni się nie ust- zdążą ustawić, a ja już potrzebuję następnych. O. I tak patrząc w sumie, no to przecież ten magiczny wywar powinien dać radę rozwalić te drzwi bez problemu. Dobra. Po następną dawkę. Okay, dobra. Tylko wpadł. Wszyscy już się trzęsą w ogóle.
No, to pięknie wygląda. O! Tak powinno to wyglądać, że się ustawiają po prostu do tworzenia im manta. <clears throat> Dobra. Okej, dobra. To już następna. A tak zauważyłem, że ch- chyba nawet tutaj na magiczny... Tak. Że jak jest magiczny wywar aktywny, to oni nam nawet nie mogą dać obrażeń. O. O. Hmm. Zgadza. Teraz się dopiero o tym w sumie... Tak, teraz dopiero to zauważyłem tak w sumie. Dobra, po następnym. Nawet nie trzeba się martwić o to, czy nas uderzą, czy nie. Po prostu... O. Bez żadnego problemu. A, już niedużo zostało. No, tutaj jeden się już trzęsie. Ma nawet po co, więc no. Wtedy nawet zostali tylko ci sami. Najsłabsi. O. Tak to właśnie powinno wyglądać. No i pięknie. No, to już gardka została, więc teraz powinno się... Nawet nie zdążyło wychwycić, kiedy na tym stanęliśmy z Asterixem. Dobra.
No i wszystko ładnie. O. No. No. Ostatni. I wszyscy pokonani. Ale dalej to będziemy musieli jeszcze tutaj... Nie ma, tam jest mnożnik, okej. Okej. Tamten najpierw trzeba zdobyć. A. Tak średnio bym powiedział, tak średnio. Następny wywar. Żeby jak najwięcej pozbierać mnożnikiem. O. Tutaj jakiś spory mnożnik będzie. <clears throat> Wszystko ładnie poniszczone. Odświeżone mnożniki. Jeszcze więcej mnożników. Sporo wart ten teraz ten hełm jeden. A. Niestety już nie zdążyliśmy. No, wszystko pozbierane pięknie, ładnie. To możemy iść w dalszą podróż. Okej. Więcej hełmu, więcej korytarzy.
O, słychać druida. Więc no. O. Hełmów. Więcej Rzymian. Dobra. Tutaj zapiszemy grę i pięćdziesiąt Rzymian, ale to już zrobimy w następnym odcinku, więc jeśli odcinek się spodobał, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.